Cześć, jestem Karla, to jest Eleonora, a konkretnie jej dzieci na studiach. Dzisiaj będziemy sobie właśnie grali Wiktorem, Witoldem i ich partnerkami życiowymi. Przejdziemy sobie trzeci i czwarty rok i na tym skończymy odcinek, tak sądzę. Także ogólnie może pokażę Wam dziewczyny, bo one tutaj przeszły lekką metamorfozę, także to jest sobie um, Dorota, która jest z Witoldem. Tak, weź się pokaż bardziej, halo. O, dobra, zrobiła normalną minę, także ona jest sobie z Witoldem, a tutaj właśnie je Stanisława, która jest z Wiktorem, no. Bo stwierdziłam, że jak już mam nimi grać, to już nie, nie, niech wezmą i przejdą taki totalny makeover i, i właśnie tak sobie wyglądają. Co do, do, co, co, co do samego Wiktora i Wita, Vivi, <laughs> co do samego Wiktora i Witolda, to niewiele się zmienili od czasu, jak byli nastolatkami, w sensie mają nowe ciuchy i są teraz studentami, a nie nastolatkami, ale fryzury się nie zmieniły, także sądzę, że mniej więcej kojarzycie, który to który, nie? Um, także tak, dobra, co do tutaj kierunków studiów, to na przykład taki Wiktor studiuje sobie literaturę, bo to najbardziej pasowało do umiejętności, które ma, w sensie do tej charyzmy. Um, Witold studiuje matematykę, bo kierowałam się tym, co ma w pragnieniu życiowym, czyli że no, projektant gier i te sprawy. Stanisława chciała studiować sztukę od pierwszego roku, no to ma sobie sztukę. Natomiast Dorota studiuje fizykę, bo ona chce stać się szalonym naukowcem, no i to jest dosyć taki kierunek spokrewniony z, z tą pracą, więc czemu nie? Co do umiejętności dziewczyn, to one ogólnie jakieś tam umiejętności miały wyrandomo- wyrandomowane, po prostu już miały, czasami tak się zdarza, że niektórzy simowie mają, no ale część też sobie tak zdobił, zdobyły tutaj na studiach. No i mieszkamy sobie w takim domku, który ma najpotrzebniejsze rzeczy, typu łazienka, yy, kuchnia, jakiś tam salon, komputery cztery, żeby każdy miał swój. I tak to właśnie wygląda. I też stwierdziłam, że nie będę, na, znaczy na początku chciałam zaczynać od początku studiów i może przejść całe, ale potem stwierdziłam, że w sumie na pierwszym i drugim roku to się nigdy nic nie dzieje. Dosyć łatwo jest uzyskać dobrą ocenę, dopiero na tych późniejszych y, jest trochę trudniej. I też zazwyczaj simowie na trzecim roku u mnie się zaręczają, więc no, no, no to dosyć duże wydarzenie. No i właśnie Wiktor mnie zaskoczył, bo w zasadzie na pierwszym roku e, chciał się zaręczyć ze Stanisławą, co mi się wydawało, że no sim, który poszukuje przyjemności, tak nie wiem, czy chciałby się tak wiązać, ale widocznie jakiś taki impuls miał, no i No i czemu nie, więc, więc się z nią na pewno y, zaręczy, tylko może najpierw chciałabym im tak troszeczkę pewniej ogarnąć tutaj tę y, tą ocenę, zwłaszcza że on zaraz idzie na wykłady, ona też jakoś, to może jak ona wróci z wykładów, to pewnie u nich sobie ogarniemy jakąś randkę i zaręczyny.
Co do drugiej pary, to ty w sumie byłaś dzisiaj już na wykładach, więc e, chyba będziesz po prostu sobie odrabiać prace domowe, bo, bo ty jesteś tym simem wiedzowym, to czy w sumie wszyscy mają i tak u mnie średnią pięć zero, bardzo rzadko się zdarza, żeby któryś student nie miał tej średniej, także e, no, a ty nie skacz już na skakance, już masz maksymalną kondycję, weź się idź ogarnij. I tak, zaraz idziesz w sumie na wykłady, więc też y, może mm, jak wrócisz z wykładów, to może i tobie te, wam też zrobimy tą randkę, a może wam jutro zrobimy, tylko jutro to chyba już będzie, no to już będzie następny semestr, no ale jakoś to tutaj ogarniemy, bo no kurde, uparli się na to skakanie na skakance, ja nie wiem, no. Dobra, to jednak pierwsi na randkę pójdą e, Dorota i Witold. Nie będę z nimi nigdzie wychodzić, po prostu zrobię im randkę i się zaręczą, bo zawsze u mnie to tak wygląda po prostu. Ale właśnie dawno nie spędzali sobie tak czasu we dwoje, powiedzmy, także no halo, halo Dorota, ale to nie ty miałaś grać w gry, to miał... Aha, nie, czekaj, ty, ty miałaś, no właśnie. Wypad, chodźcie tutaj, ja chcę wam tutaj stworzyć ładną, romantyczną atmosferę na balkoniku, a, a ci sobie olewają temat i w ogóle idę grać w Simsy, nie? No proszę, Dorotka już by chciała tutaj bardzo mocno romantyczne jakieś te masaże, pocałunki. A ty byś chciał taniec i zabawiana przeze, przeze mnie. No dobra, to weź okrzyk i weźcie sobie tutaj klasycznie, potańczcie. Jeszcze trochę poczekam, może sami z siebie będą chcieli się zaręczyć, aczkolwiek wątpię. A raczej simowie, którzy mają wiedzę, chyba nie mają takiego pragnienia. Chcecie gorące? Dobra, macie gorące. Aha, pierwsze barabara, a w ogóle o zaręczynach to nic, no to dobra. Chcecie? To macie, proszę bardzo. I co, chcesz, żebyście się zaręczyli? Nie. No to i tak się zaręczycie. W bieliźnie, a co? Jeszcze tylko brakuje, żeby oni byli w łazience, to by było już po prostu mm, cudo. Okej. No to zakończ randkę. Ale nie jesteś jakoś, nie wiem, nieszczęśliwa z tego powodu? Nie. A ty? Też nie jesteś, no więc spoko. Dobra, to jeszcze czas na drugą parę, weź ty zostaw ten komputer. Wy to chyba nawet... Chociaż ty chciałbyś w sumie pójść na randkę, więc czemu nie? Ty byś chciała porozmawiać o hobby, no to weź najpierw z nim porozmawiaj o, o grach na przykład, a potem weź go zaproś na umówienie się, w sensie na randkę. Pomasować, jakiś flirt, dobra. Teraz przejdziemy do twoich pragnień. Także weź jej opowiedz dowcip, chciałbyś, żebyście pograli, to może łapki. Weź ją tutaj namiętnie pocałuj i weź jej się oświadcz.
Karlovano.
Świetnie, i akurat nam światła zgasły. No, o, nie było, nie było, nic nie było. Zgodziła się. Co prawda nie będzie pewnie miała tego jako... O proszę! Tak szczerze, to pierwszy raz mi się zdarza, żeby Sim z romansowaniem miał zaręczyny na zielono. Szok. Okej, no to możecie się jeszcze gorąco pocałować i, i to chyba będzie koniec, chociaż w sumie możecie jeszcze sobie na koniec tak pójść do łóżeczka, poprzytulać się pod kołderką, a co? No nawet w sumie oboje chcieli, więc czemu nie? Okej, proszę Państwa, macie egzamin. No dobra, wszyscy pozdawali z, oczywiście na piątkę plus. Dobra, ty potrzebujesz gotowania, to ogarniamy ci gotowanie. Ty, ty to, to w sumie, aha, technika, to w sumie możesz ogarnąć technikę, ale potem to coś mi się wydaje, że pójdziesz spać. Ty masz wszystko spoko i w zasadzie za godzinę idziesz na te zajęcia, to weź sobie ogarnij może jakieś śniadanie. A Witold, halo kamero, nie odskakuj. Hmm, też w sumie jest ogarnięty, te egzaminy masz, znaczy mm, wykłady masz na potem, to dawaj tą pracę semestralną, pisz. Dobra, zadania przydzielone, teraz tylko macie to robić. <laughs> E, serio, chcesz grać na tym komputerze, gdy obok masz trzy takie same?
Ramu? Oh. Chomanako.
Co za baba, po prostu ja nie wiem. Przecież to są takie same komputery, co za różnica, na którym będziesz grać. Dobra, wszyscy won na egzaminy. Oczywiście wszyscy sobie zdali na piąteczki plus, a jak żeby inaczej. Dobra, to tobie wystarczy pewnie jedna praca domowa i ty będziesz już ogarnięty, także będziesz mógł się skupić na zdobywaniu sobie tych umiejętności, które tam sobie chcesz zdobywać. Z tobą też w sumie jedna praca domowa i będzie spoko, także jak uzupełnisz sobie zabawę, to potem też odrobisz jedną pracę domową. Stanisława to musi w ogóle już mogłaby wstać, zjeść i pewnie nie zdąży napisać pracy przed wykładami, no trudno. A Wiktor też wie, co ma robić, bo jest aktualnie na wykładach. Dobra, trzy prace powinny ci chyba wystarczyć, tak mi się wydaje. Wy tu już praktycznie kończyć. Aha, ty już dawno skończyłeś w sumie, tylko w sensie się już uczy. Także została mi tylko Stanisława, bo ona ma tutaj najgorzej z tą oceną. Jej jakoś się tak nie poukładało za bardzo. Czasowo to wszystko. Za mało się modliła do kokardy mocy. O dobre te wyniki, nie? <laughs> No, egzaminy za pięć godzin. Czy zdążysz? No może zdąży, tylko nie wiem, czy teraz jeszcze jedną, jeszcze jedną będziesz pisać. Dobra, to. Tylko się znowu nie wyśpi i znowu będzie tak trochę w, do tyłu. E, względem wszystkich tutaj innych.
No ale cóż. Dobra, wszyscy pozdawali na piątki plus. Także został nam ostatni tutaj semestr do ogarnięcia. Całkiem szybko to poszło nawet. Dobra, w zasadzie Wiktor i Witold są e, ogarnięci, więc muszę się tutaj przypilić z dziewczynami, chociaż ty też jesteś całkiem spoko, może jeszcze jedną pracę domową odrobisz, ale najpierw to musisz się wyspać. No, z tobą nie jest za kolorowo, bo już wykład swój miałaś, także tutaj, słuchaj, się rzucisz w wir odrabiania prac domowych. Sądzę, że cztery powinny jej wystarczyć. Ty mógłbyś tutaj posprzątać, bo nam tutaj śmierdzi wszystko, weź odbierz ten telefon, bo on cały czas tutaj dzwoni, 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 się dodzwonić nie może. E, nie, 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 ty nie idziesz na żadne wykłady, ty już masz bardzo ładną ocenkę, także weź tutaj posprzątaj to, co masz posprzątać, a potem będziesz malował, Wiktorze. Ty o której, Witold, wracasz? O piętnastej, no to zaraz, no to sobie coś zjesz, jak wrócisz. O, i akurat chciałbyś się nauczyć opanowania gniewu. Proszę bardzo, idź i będziesz się uczył, bo nie masz i tak nic więcej do roboty. Ty w sumie mogłabyś już tutaj wstać i się ogarnąć, bo nie wiem, czy ty miałaś jakieś te... A mogłabyś w sumie z jedną pracę domową sobie odrobić, a jak tam Stanisława? A bardzo dobrze sobie poradziła. Dobra, wszyscy lecieć na te egzaminy końcowe, kończące wasze studia. Nie możecie się spóźnić. No i bardzo ładnie wszyscy sobie tutaj e, pozdawali. Także bardzo fajnie, bardzo ładnie. Jeszcze sobie zrobimy imprezkę, ale to może poczekamy do jakiejś normalniejszej pory, co nie? I ogólnie aktualnie Wiktorowi zmieniła się karnacja, bo ja mu wcześniej to zmieniałam w Simpe. Tylko żeby te zmiany weszły tak jakby w życie, to Sim musi przekroczyć, przejść, no dorosnąć, nie? No i teraz jak on skończył studia, to mu się ta karnacja zmieniła na ciele i tutaj z tyłu głowy, a jak mu zmieniłam wygląd, to też i na twarzy, także jest teraz ton jaśniejszy, bo taki powinien być w sumie, bo, bo tam kwestia była taka jak z Eleonorą, że była karnacja, ja ją usunęłam i dała się ta z gry, a nie, nie o tym odcieniu, co powinna, więc, więc no, dlatego. Dobra, Stanisława wstała, ogarnia nam tutaj śniadan-, śniadanko. Ty ogarniasz zaraz prysznic, chłopaki też zaraz wstaną, to zjedzą śniadanie i sądzę, że to Wiktor będzie robił imprezę, chociaż najpierw to może bym tutaj y, właśnie tej Stanisławie i Wiktorowi spróbowała trochę wskaźnik tutaj y, podbić, więc może niech sobie Trochę tam coś będą ro- robić, typu e, pocałunek, rozmawianie o hobby i takie tam. Dobra, zbliża się dwunasta, także sądzę, że to jest najodpowiedniejsza pora, żeby tutaj urządzić sobie przyjęcie podyplomowe. Ty nawet byś chciał urządzić przyjęcie, no widzisz to, jak się świetnie składa. I zaprosimy sobie Eleonorę, zaprosimy sobie Krzysztofa, Rita, Walerian, a tej Ernestyny nie znasz, to, to uznajmy, że Ernestyna sobie została z dzieckiem w domu, także dobra, mamy sobie przyjęcie, to można by w sumie jakąś tutaj wieżę kupić, żeby oni sobie mogli potańczyć. Dobra, taką białą i, i coś jeszcze chciałam kupić. Nie wiem, tak w sumie to może jakieś jedzenie, czyli może zadzwoń po pizzę albo po chińszczyznę, może chińszczyzna niech będzie. Taka zawsze wydaje mi się bardziej e, w klimatach studentów. Może dlatego, że dochodzi z tym dodatkiem, nie wiem. A, ogólnie to mogłabym tutaj odblokować zamek, bo jak mam domy, to zazwyczaj blokuję tutaj, żeby mi ci te, te wszystkie randomy nie przychodziły. Dobra, to ty mogłabyś tutaj poznać całą e, rodzinę. W sensie i tak z czasem ich e, zapozna, zwłaszcza rodziców, bo mm, tutaj bliźniaki z, par- z partnerkami wprowadzą się tam do tego domu, gdzie mieszka Eleonora, no ale okej. Widzę, że najlepsza impreza trwa na zewnątrz. <laughs> Widzę, że Rita w swoim żywiole zapoznała sobie maskotkę i tutaj już ten, dzikie densy. Chociaż ta maskotka to bardziej na Stanisławę leci, no ale okej. Okej, impreza nam się zaraz skończy w sumie. No właśnie, już się skończyła. Więc Wiktor dorasta. O, nawet całkiem spoko masz te ciuchy. Ogólnie to tu przydałoby się troszeczkę może porządku zrobić, to może dziewczyny niech tu jeszcze w miarę coś e, poogarniają. Już, halo, dziewczynki, koniec imprezy, naprawdę, już nie jemy tej chińszczyzny. No, tobie, Witold, się takie te ciuchy, w sensie spodnie jeszcze spoko, ale ta koszulka tak nie bardzo. No halo, nie kładźcie się spać, tylko już, wypad. Lecicie. O, ty to masz, a chociaż ty to jesteś w piżamie, to może dlatego. No dobra, codzienne masz nawet w miarę. I jeszcze ty nam tutaj zostałaś. Ale ci się ten, widzę, strój tutaj wylosował. <laughs> Śmieszny. <laughs> No i dobra, pojechała Stanisława, także już tutaj nie mamy co robić. Tu mamy naszą czwórkę studentów i normalnie o, każdy z nich miałoby po dwadzieścia tysięcy tego e, budżetu, bo tak jest normalnie w grze. Natomiast ja mam moda, którego pełnej nazwy teraz nie pamiętam, ale wam ją tutaj wyświetlę.
I ten mod działa w taki sposób, że właśnie e, czy na studiach, czy w, w normalnej rozgrywce, jak e, jest majątek rodziny, to ten majątek rodziny zostaje równo podzielony między simami. Czyli tak jak oni mieli mniej więcej trzydzieści dwa tysiące, no to to zostało podzielone na czwórkę, czyli tak mniej więcej po osiem tysięcy każde z nich powinno dostać i dostało. Ogólnie też dam Wam link w opisie do tego moda, tylko ten link jest bezpośredni, więc jak w niego wejdziecie, to mod zacznie Wam się pobierać i jest to wersja przystosowana do pełnej kolekcji bądź do osiedlowego życia, czyli do najnowszego dodatku. Jeśli nie macie wszystkich dodatków, to wtedy musicie szukać po nazwie tego moda, gdzieś tam strony jakiejś, jakichś archiwów, nie wiem, cokolwiek, no bo ja znalazłam taką wersję i używam. Także jest to dosyć przydatne i właśnie od niedawna używam. Jestem zachwycona, że w końcu nie muszę im odejmować tego niepotrzebne, tych potrze- niepotrzebnych dwudziestu tysięcy. Dobra, to teraz ich tutaj sobie wprowadzam, łączę. Dobra, jesteśmy sobie tutaj w rodzince i ja tutaj już grać nie będę w tym odcinku, dopiero w następnym sobie zagramy. E, natomiast chciałam im jeszcze może, nie wiem, po, poogarniać jakkolwiek te ubrania, żeby chociaż wyglądali jakoś tak e, lepiej, normalniej, przynajmniej tej dwójce. Aha, ty tam nie możesz wejść, bo tam jest zablokowane. Ty możesz nosić sobie taką koszulkę, w sumie te spodnie masz spoko, to na razie możesz w tym chodzić, ty chodź. No już się rzuciła do rowerka, nie ma kurde, weź sobie usiądź i pooglądaj telewizję. A ty nie wiem, ty możesz sobie w sumie taką czarną kieckę nosić nawet, będzie ci pasować, okej. Serio? Zablokowałaś się? No to po co właziłaś na ten rowerek, no? Okej, ale w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. I jeśli oglądaliście poprzedni i słuchaliście, to wiecie, że to jest przedostatni odcinek i następny będzie ostatnim. Zrobimy sobie przyjęcie jubileuszowe, no i zakończymy serię, bo no tak jak już chyba to nie, niejednokrotnie mówiłam, ta seria była na początku wyzwaniem zbuntowanej, potem przerodziła się w Eleonorę, no i jak tutaj Eleonory zabraknie, to nie chcę po raz trzeci jakby zmieniać tytułu, więc po prostu kończę serię, ja sobie będę tutaj grać. Nie wiem, może kiedyś wrzucę jakiś taki bonusowy odcinek czy, czy coś, jeśli zrobię tutaj jakiś duży postęp, zobaczę. No ale ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, no i do zobaczenia, do usłyszenia następnych. Cześć!